Hejka, hej, witajcie w kolejnym odcinku, a dzisiaj chciałam Was zaprosić na test kremu BB od Purito i będzie to krem BB Cica Clearing, o ile się nie mylę, o ile dobrze czytam. I jest to krem BB, który w swoim składzie ma wąkrotkę azjatycką, który w swoim składzie ma niacynamid, a jednocześnie chroni naszą twarz przed promieniowaniem UV. Także moi drodzy, przechodzimy do testu. Przetestujemy sobie dzisiaj krem BB i tak jak ostatnio testowaliśmy ten z Paese, który był kremem DD, to dzisiaj spróbujemy czegoś, co było mocno osławione już w zeszłym roku. Jest to Purito Cica Clearing BB Cream. Ja mam odcień Light Beige, to jest kolor 21. Nie wiem, ile jest tak stacjonarnie, znaczy stacjonarnie, ile jest tak powszechnie dostępnych, ale na przykład na stronie Cosibelli jest dostępnych aż 6 odcieni. Tak jak mówię, ja mam 21 Light Beige, jest to taki jakby bodajże trzeci i generalnie dostaniemy go już za 59,90, a pojemności mamy tutaj, zakładam, że pewnie 30 ml. Tak, 30 ml. Zaraz Wam pokażę dokładnie, jak to wygląda. Ale zanim przejdę do tego, to chciałam Wam właśnie jeszcze nawiązać do tego koloru, że ja mam, tak jak, wydaje mi się, że to jest trzeci z gamy, ponieważ jest kolor 13 na stronie Cosibelli. Neutral Ivory, 15 to jest Rose Ivory, 21 Light Beige, 23 Natural Beige, 27 Sand Beige i 31 Deep Warm. Jeżeli chodzi o sam produkt, no to na stronie Cosibelli na przykład kosztuje 61,90, w Douglasie dostaniemy go za prawie 80 zł, no a na Zebrze na przykład za 59 i za tyle, ja go bodajże chyba też kupiłam na Ekobiecej. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o sam produkt, to jest to krem BB z wyciągiem z wąkroty azjatyckiej, który jednocześnie w swoim składzie zawiera SPF. Czy to jest tak na szybko napisane, jaki to jest SPF? Nie, ale i tutaj też w sumie nie widzę, żeby to była informacja. No ale zaraz przejdziemy do tego. I generalnie też rozświetla skórę, ma w składzie ten niacynamid, no i plus wąkrotę azjatycką, więc to działanie regeneracyjne, pielęgnacyjne dla naszej skóry też jest bardzo duże. Ja Wam teraz przeczytam opis produktu. Jest to krem BB zawierający fizyczne oraz chemiczne filtry UV, które zapewniają ochronę przed promieniowaniem słonecznym. W swoim składzie posiadają także niacynamid o działaniu przeciwzapalnym oraz wspomagającym redukcję przebarwień.
Poza ekstraktem z wąkroty azjatyckiej, posiadającym właściwości łagodzące, przeciwbakteryjne i pobudzające procesy regeneracji, w produkcie znajdziemy dodatkowo związki wyizolowane z tej rośliny, takie jak madekasozyd, azjatykozyd i kwas azjatykowy. Ponadto obecność alantoiny i pantenolu zapewniają działanie łagodzące oraz nawilżające. Krem ten jest dedykowany do każdego rodzaju cery, a jeżeli chodzi o cechy produktu, to lekkie, naturalne krycie, świetliste wykończenie oraz lekka formuła. I my jak zwykle przetestujemy sobie ten krem, ja go jeszcze, słuchajcie, nawet nie użyłam, nawet nie otworzyłam. Wszystko jest szczelnie zamknięte. Krajem pochodzenia jest Korea Południowa, bo jest to krem koreański. Mamy tutaj taką tubkę, która w sumie wygląda jak troszeczkę maść, tak mi się kojarzy z maścią. Nie wiem, czy mi to wyostrzy. O, teraz powinniście dobrze widzieć. Mam nadzieję, że trafiłam z kolorem, bo będzie w topa. Zabezpieczone. Ujujuj. Ten kolor jest taki ciemnosiny. Tak wygląda po nałożeniu. Oj, coś czuję, że to kompletnie nie jest mój kolor. Ma takie pomarańczowe podtony. Znaczy takie brązowe w sumie. Pachnie bardzo delikatnie, chyba że to pachną moje ręce w sumie. Powiem wam, że jestem trochę przerażona tym kolorem. Jest taki... Na pewno krem będzie rozjaśniający, rozświetlający, znaczy rozświetlający, nie rozjaśniający, ale ta kolorystyka... O panie... Oj, coś czuję, że strzelę sobie brzoskwinkę na twarz. No. Tam, gdzie ja kupowałam, to były dostępne tylko 3 kolory, nie było aż 6. No i generalnie jak przegląda się strony internetowe, to też są 3 kolory pokazane. No jak to jest light beige, to jak wygląda ten 23? Zobaczymy, no najwyżej będę go rozjaśniać korektorem, no bo ja muszę dzisiaj z domu wyjść, więc tak to się trochę wstydzę. No to tak to wszystko się nam prezentuje. Wy pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i bierzemy się za testowanie. Plan miałam taki, żeby na jedną stronę nałożyć go jak zwykle pędzlem, a na drugą stronę gąbeczką. Ale powiem wam, że jak patrzę na ten kolor, który mnie dosłownie przeraża, to nie wiem, czy nie nałożę na obie strony gąbką, no ale może nie. Najwyżej rozblenduję, coś pokombinujemy. Nakładam go jak zwykle ciapatymi ruchami, ale powiem wam, że no ten kolor jest no przerażający dla mnie. Mam nadzieję, że to jakoś ładnie się skomponuje z moją no na twarzy jakoś tak to strasznie nie wygląda, ale No ciemny ten kolorek, ciemny taki. Chyba że mówię, że tylko na ręce sprawia takie wrażenie, a w rzeczywistości będzie troszkę jaśniejszy. Taki dość płynny nawet bym powiedziała. Nie chcę go nakładać jakoś dużo. I prawą stronę zrobimy sobie pędzelkiem. Więc ja rozblendowuję. Skąd te włosy? W najbliższych ulubieńcach pokażę Wam produkt, który odkryłam dzięki koleżance. Jest fantastyczny. Jest bodajże z Gosha? Nie, z Gosha chyba nie. To pancake jakby coś. Który pięknie jakby panuje nad tymi włoskami, które nam na przykład odstają. Ja tutaj mam dużo baby hairów tutaj, wiecie, przy baczkach i mi bardzo brzydko odstają i zawsze mnie to krępuje. Powiem Wam, że narobiłam paniki bez potrzeby, ponieważ jak spojrzycie, bardzo ładnie ten krem BB skomponował się z moją twarzą. Przysunę lusterko. Rzekłabym nawet, że w chwili obecnej, kiedy jestem trochę opalona, leciutko, ale też będę już stosować samoopalacz, który zresztą widzieliście, ten kolor może być dla mnie za jasny. Mój czerwony nos jak zwykle się nie przykrył. Można go, widzę, też palcem ładnie wklepywać, też ładnie to wygląda. Gdzieś tu miałam chusteczki kawałek. Tak mi wyciekło. Tu klepię troszkę na nosie. Nie no, powiem wam, że na ręce wyglądał dużo gorzej, na twarzy jakoś się tak wkomponował nawet w tą cerę. Przypomina mi trochę Miszę, jest taki lekko sinawy, no o czym zresztą świadczy ten kolor nawet stópki. Wezmę lusterko takie bardziej bliższe i przyjrzę się. Wygląda ładnie, bo jak widzicie, skóra jest świetlista, jest ładnie rozpromieniona, ale wygląda. Jest to krem, który widać. Tak jak mówię, ładnie się o dziwo skomponował z moją szyją. Nie odcina mi się. Nie powchodził w pory, nic mi tutaj nie popodkreślał. Krycie ma nie najgorsze, bo jednak widać, że tą brodę tutaj mam zaczerwienienie, tutaj zaczerwienienia nie mam. Patrzę w podgląd, żeby Wam dobrze pokazywać. Nawet tutaj dobrze widzimy, że ta połówka jest jednak ładnie wyrównana, ale ma dla mnie takie troszkę za jasny tonem. Boję się, że nie trafiłam kompletnie w kolor na tą porę Że nie trafiłam kompletnie w kolor na tą porę roku. Że mogłam wziąć troszeczkę ciemniejszy i chyba będę sobie domawiać. Zobaczę, jak się będzie sprawdzał u mnie. Ale wydaje mi się, że będę go sobie domawiać w innym, ciemniejszym kolorze. No bo ten jest, no widzicie, że jest troszeczkę, moja skóra jest bardziej oliwkowa, a tutaj mam taki trochę sinawy ten kolor. Że chyba kolor 23 byłby w tym przypadku lepszy. No a drugą stronę, tak jak mówię, nałożymy gąbką, aczkolwiek to krycie nie jest wcale takie mocne. I rozblendowuję. Jak widzieliście, rozblendowanie go zajęło naprawdę chwilkę i też jest bardzo ładnie ta skóra rozświetlona. No naprawdę szybko się zrobiło. Czy efekt jest jakiś inny od tego, który uzyskaliśmy pędzlem? Na pewno jest taki delikatniejszy, bo tutaj jak nakładałam pędzlem, to mi się tak bardziej powchodził w to załamanie tutaj przy nosie. Ale generalnie, jak zauważycie, to zaczerwienienie tutaj się już lekko przykryło. I tutaj też miałam nad wargą i też się leciutko już przykryło. Troszkę nałożę na gąbkę i w tych miejscach spróbuję jeszcze doklepać. Czyli tu i tu nad wargą. Jak widzicie, to krycie można stopniować. Zdecydowanie krycie można stopniować. Podoba mi się, bardzo mi się podoba ten efekt, jaki daje. Bo jak już wielokrotnie Wam podkreślałam, ja teraz stawiam raczej na takie jasne, <laughs> jasne, świetliste wykończenia. Bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba ten efekt. Jest naprawdę taki świetlisty, delikatny. No nic mi nie podkreślił, nie powchodził w pory, nie powchodził w żadne przestrzenie. Nie jest jakoś, jak już nałożymy na obie strony, nie jest jakiś taki mocno widoczny. No od szyi to on mi się nie odcina póki co w ogóle, nawet minimalnie. Więc no na chwilę obecną kolor jest fajny, ale tak jak mówię, pokazywałam Wam zresztą w ostatnich moich zakupach, że zamówiłam sobie z Tan Expert te krople opalające, więc jak ja nałożę teraz ten samoopalacz i dołożę potem na to Purito, no to ten kolor będzie za jasny. To jest kolor, wydaje mi się, idealny dla osób leciutko opalonych, tylko nie takich, które by chciały jej mieć jakieś takie Cieplejsze tony, to jest taki zimny kolor. Ale jak widzicie, skóra jest pięknie rozświetlona. Nie będę dokładać już żadnego korektora, bo chcę, żebyśmy dobrze sprawdzili, jak się sprawdzi. Jest to prawda bardzo późno, bo jest już po 15, ale no myślę, że tak te 6 godzin potrzymam go na twarzy. No mówię, krycie można stopniować, ładnie mi tutaj nawet przykrył. Leciutko gdzieś to zaczerwienienie przebija, tak jak patrzę teraz w podgląd, ale nie jest to dla mnie jakimś dużym problemem. Podoba mi się ten kolor, znaczy ten krem BB. Jest ładny, ale myślę, że będę musiała niestety dokupić sobie ciemniejszy, albo po prostu dokupię przyciemniacz jakiś do podkładów. Chociaż raczej ja mam teraz za ciemne niż za jasne, więc nie wiem, czy to <laughs> będzie dobre rozwiązanie. No na chwilę obecną podoba mi się bardzo. Jeżeli chodzi o wykończenie makijażu, to jak zwykle zrobię już to poza kamerami i użyję tego pudru z Hean, tego Kashmir. Ja mam go w kolorze 1 Light, więc trochę nałożę, przyciemnimy bronzerem Butter Bronzer, tradycyjnie róż rozświetlacz i wracam do Was już jak skończę konturowanie. Jak zauważycie, nawet po przypudrowaniu ten krem BB nie stracił nic ze swojej jakości, nie stracił nic ze swojego delikatnego wyglądu i nie stracił nic ze swojego blasku. Co prawda tutaj mam rozświetlacz, ale gdzieś jednak, nie wiem czy Wy to widzicie, ta skóra jest nadal rozświetlona, zresztą można zobaczyć to na brodzie czy na nosie. Tutaj rozświetlacza nie nakładałam, a jednak ten puder z Heana jest taki leciutko matujący, aczkolwiek też Wam bardzo polecam. Ja go, nie pamiętam, czy ja Wam go dawałam do ulubieńców? Nie? Chyba tak. Bo naprawdę jest to bardzo, bardzo fajny produkt. Jak widzicie, konturowanie zrobiło się bardzo ładnie, wszystko się ładnie utrzymuje. Skóra nadal wygląda lekko, skóra nadal wygląda świeżo. Mamy taki make-up, no make-up troszkę. Jest wyrównana, jest wygładzona. Produkt pomimo przypudrowania nie powchodzi mi w załamania. Nie dodawałam żadnego korektora, zależało mi tylko, żeby troszeczkę przyciemnić całą twarz. No ale jak widzicie, nadal nie zoksydował, nie osadził mi się, znaczy nie przyciemniał mi na szyi, nie odróżnia się. Podoba mi się, naprawdę na chwilę obecną ten krem BB podoba mi się bardzo. Myślę, że też będziecie zadowoleni. No problem jest teraz z doborem tych kolorów, bo jak widzieliście na ręce on był strasznie taki siny, a teraz na twarzy po nałożeniu wyglądał zupełnie, zupełnie inaczej. Nie czuję, nie mam takiego poczucia ściągniętej skóry, nie mam poczucia przesuszonej. W ogóle nie czuję, jakbym miała jakiś produkt na twarzy. Naprawdę, nie czuję, no jest, na chwilę obecną jest super, jest 15:30, ja się do Was odezwę za te kilka godzin, myślę, że po 9:00, żeby jednak zobaczyć, jak ten produkt się utrzyma. No i Przekonamy się o tym, tak? Ja Wam oczywiście będę dawać znać. Nagramy sobie takie podsumowanie. Na chwilę obecną daję mu taką, myślę, że mocną piątkę. Z tym, że no mam bolączkę taką, że chyba ten kolor teraz jest ok, ale jak nałożę coś ciemniejszego właśnie na twarz, jakiś samoopalacz, to już ten kolor ok nie będzie. No ale to mój błąd, mój problem. Generalnie na chwilę obecną jak najbardziej jest wszystko w porządku, także widzimy się za kilka godzin. Testujemy dzisiaj krem Purito, krem BB. Jest to ten Cica Clearing BB Cream i to jest krem, który w swoim składzie zawiera niacynamid i wąkrotkę azjatycką. I tak jak widzieliście na początku filmu, troszeczkę byłam przerażona kolorem. Ten kolor jednak na twarzy ładnie się osadził, ładnie wyglądał, zdecydowanie lepiej niż na ręce. I zobaczcie, mamy godzinę 21:15, czyli minęło troszkę ponad 6 godzin, no chyba niecałe, bo tam chyba była 15:30. No ale załóżmy, że mamy to 6 godzin i nie wygląda wcale źle. Ponieważ owszem, wyświeciła mi się strefa T, ale wcale nie mocno. Podkład krem nie pozbierał mi się w załamaniach, nie jest ciasteczkowo mi mocno tutaj, wiecie, przy wardze, na nosie. Nie wygląda wcale tak źle. Mi się osobiście naprawdę podoba. Naszykowałam sobie też, słuchajcie, chusteczkę, żeby sprawdzić, czy możemy zebrać ten nadmiar sebum, czy jednak stracimy już cały pigment z naszej twarzy. Także przykładam. Oczywiście delikatnie, żeby wszystkiego nie zebrać. Coś pigmentu z chusteczki nam, znaczy z twarzy nam zeszło, bo widać, że jest na chusteczce. Teraz zobaczę się w lusterku. Uj! Teraz zobaczę się w lusterku. No i powiem Wam tak, że niestety schodzi krem, bo ewidentnie jak się, może nie widać tego tak na pierwszy rzut oka, ja nie wiem, czy Wy to wychwycicie w kamerze, ale widać takie gołe placki na nosie, na czubku, a nie dmuchałam nosa, specjalnie się wstrzymywałam. Na brodzie też widać, że takie jest, troszeczkę są takie prześwity. Ten kolor jest o tyle jasny i o tyle nie rzucający się mocno w oczy, że tego tak bardzo nie widać, ale jak się przyjrzycie z bliska, no to niestety widać, to zaczerwienienie już nam się odsłoniło. Tak samo to tutaj nad wargą. No nos uważam, że jest po prostu goły kompletnie, więc tutaj trzeba by było reaplikować ten krem. Nie jest źle, ale mogłoby być ciut lepiej. Osobiście uważam, że jak na 6 godzin takie świecenie było w porządku. Możliwe, że gdybym zebrała to sebum wcześniej. Możliwe, że gdybym, nie wiem, mocniej się przypudrowała albo przypudrowała się w ciągu dnia jeszcze ponownie, no to by tego efektu, jaki mamy teraz, nie było, ale uważam, że i tak nieźle. Myślę, że tak jak wtedy dawałam mu mocną piątkę, tak teraz daję mu takie mocne 4. Ale jeżeli jesteście zainteresowani takim lekkim podkładem, kremem nawilżającym, który jednocześnie leczy tą naszą skórę, pielęgnuje, no to myślę, że możecie się skusić. Tak jak Wam mówiłam, nie szukajcie w Douglasie, bo tam aż 80 zł, a w drogeriach internetowych typu Esebra, Ekobieca, Cosibella, gdzie macie aż 6 kolorów, spokojnie dorwiecie ten krem BB taniej. Także moi drodzy, ja ze swojej strony osobiście Wam polecam. Dziękuję Wam za dziś. Mam nadzieję, że ten test Wam się do czegoś przydał. Niebawem zrobię takie podsumowanie kremów BB, najlepszych też podkładów na lato dla cery mieszanej, także to już niebawem oczekujcie tego filmu. Tymczasem pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, klikajcie w dzwoneczek, żeby mieć przypomnienia o nowych odcinkach i do zobaczenia w kolejnym filmie.